Manuskript des Pfarrers von Yaiza können wir folgenden Bericht lesen. Am 18. Oktober 1730 bildeten sich drei neue Öffnungen über Santa Catalina und aus ihnen entstiegen Dampfmassen, die sich über die ganze Insel ausbreiteten, in Begleitung von Schlacken und Asche, die sich in der gesamten Umgebung verteilte.
Czy to jest Daufmas?
Die Explosionen, die diese Phänomene begleiteten, die durch Aschemassen produzierte Dunkelheit und der Rauch, der die gesamte Insel einhüllte, trieben mehr als einmal die Einwohner von Yaiza in die Flucht.
Pewnie zadajecie sobie pytanie, gdzie znowu wywiało Kryspina? Słuchajcie, ktoś z was pod jednym z moich filmików napisał: Kryspin, wiesz wszystko o świecie, a mnie bardzo intrygują wulkany. No ale co ty mi możesz powiedzieć, siedząc w Jeleniej Górze? Otóż właśnie wybrałem się w bezinteresowną podróż, by przybliżyć ten temat tym wszystkim, których to interesuje. Jest to jakaś wyspa, która usiana jest wulkanami jak twarz nastolatka pełna w pryszczach. Bo tak by można było przyrównać wulkany do pryszczy, które po prostu są nieprzewidywalne, trochę wstydliwe, ale nie dla ziemi. To niesamowite, że tyle tych skał jest w stanie wyrzucić wulkan. I tysiące ludzi przyjeżdżają w takie miejsca, aby zobaczyć to, co wypluł wulkan. A jak ja się czasem opluję, to żadne to wydarzenie. Wulkan. Kryspin. Czy wiecie, że lawa ma temperaturę tryliard stopni? I gdyby do takiej roztopionej lawy wrzucić kulkę, szklaną kulkę, to byście jej nigdy nie wyciągnęli? Bo by wam spaliło rękę. Nie myślcie nawet o patyku, bo też by spłonął. I to by było tyle. Mnóstwo obrazów, które mówią lepiej niż tysiące słów. Jeśli macie jakiś pomysł, abym udał się w jakieś dziwne miejsce, które was intryguje, piszcie. Zobaczę, co da się zrobić. Co łysy. A najgorsze jest to, co ten klimat i wulkany robią z końmi.
Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. No chyba że jest remont, to nie.